Gotów?
Gotowy jestem.
Ile procent wersów to wcześniejsze przekminy lub odgrzane wersy, które nie były wymyślone na scenie?
Myślę, że z 20% to z ręką na sercu mogę powiedzieć.
Najlepsza rzecz w WBW to?
To, że to jest stały cykl, no Grand Prix 7 eliminacji, to jest coś, czego tak naprawdę zawodnicy potrzebowali i zajebiście, że taka formuła wróciła.
Gdybym mógł zmienić jedną rzecz w WBW, byłoby to?
Mogłoby to być może jakaś sprawniejsza forma przeprowadzania preeliminacji, ewentualnie jeśli chodzi o finał, wprowadzenie jakiejś konwencji nowej, może więcej 4x4, coś takiego.
Moja najgorsza walka w karierze to?
No, to mogły być jakieś początki moje, jak zaczynałem gdzieś na PFL-u. Myślę, że druga walka z Queshem, jaką miałem, była taka średnia. Myślę, że to mogła być ona.
Jak czujesz się z tym, że okradłeś młynarza na werdykt na eliminacjach w Białymstoku i tylko dlatego jesteś w finale?
Dziękuję za pytanie. Czuję się bardzo dobrze, że spełniłem swoje marzenie, wygrywając eliminację. Od wielu lat tak naprawdę wierzyłem, że kiedyś to się uda. A jeśli chodzi o tą kradzież, kurde, to była 1/4 finału. Syn Młynarza tak naprawdę moim zdaniem kompletnie nie wygrał tej walki. Oczywiście każdy może mieć swoje zdanie, no w tym ja też mogę mieć swoje zdanie i uważam, że wygrałem tą walkę. No i w sumie tyle mogę powiedzieć w tym temacie.
Po niespodziewanej wygranej w Białymstoku nie zdążysz przygotować się do finału pod względem radzenia sobie z presją i scenicznością.
Na pewno to będzie dla mnie zupełnie nowe wyzwanie i nie jestem w stanie zapewnić, że będę w 100% przygotowany, bo pierwszy raz będę na tak dużym wydarzeniu. Ale myślę, że sobie poradzę, bo tak naprawdę mam o wiele lepsze nastawienie niż miałem w poprzednich bitwach, także będzie dobrze.
Kiedy przejdziesz mutację?
Myślę, że nie przejdę już tej mutacji, bo mam 19 lat i już może być trochę za późno.
Jesteś najsłabszym ogniwem w wielkim finale. Jak się z tym czujesz?
No ale jeszcze jest Cybuch z dzikiej karty. <laughs> Wiesz co, ja rozumiem, że ludzie mogą myśleć, że jestem najsłabszy i jestem najmniej rozpoznawalny z tego grona, dlatego mnie nie dziwią takie w ogóle wypowiedzi, że jestem najsłabszy. No ja osobiście uważam inaczej i będę robił wszystko podczas tego finału, żeby przekonać wszystkich ludzi, że tak po prostu nie jest.
Kiedy przyznacie się, że cały PFL pisze do jednego zeszytu, aby ktokolwiek z was zaistniał?
To w sensie wystarczy wejść na naszą grupę na Messengerze, to wtedy byście może zobaczyli te wersy. Także no teraz w sumie się przyznaję, mogę to otwarcie powiedzieć.
Dobra, mamy to, dzięki.
Dzięki.